Widzowie. Dzisiaj gramy z Carlo i z YYG06 w
Podróbę Steala Brainrot.
Steal a Brainrot, ale podróbę.
Lecą ciągle miaule, dosłownie, bo ja zespawnowałem.
Ale no. Ale podróbkę, ale podróbkę, podróbkę. Oczywiście powinniście w to grać, bo to mega fajna podróbka. O, Lucky Bloki niedługo będą. Co, my jesteśmy w Chinach, że jesteśmy, że tu jakieś budynki? Dziwne takie?
Nie, to jest Xinjiang Event.
Znowu eventy, znowu eventy. Dobra. To weź spawn.
Ej, widzieliście, co on teraz Widzieliście, co on teraz napisał?
Weź Lucky Blocka. Spawnuj Lucky Blocka.
Widzieliście, co on teraz... Widzieliście, co on teraz napisał?
Co?
No u mnie jest, że subujcie kanał Radka.
Co?
U mnie jest, że subujcie kanał Radka. No serio, ja nie kłamię. Było u mnie subujcie kanał Radka. Tak, ja teraz będę spawnował Lucky Bloki Rainbowy.
Ja spawnuję strawberry elefanty.
No ciągle mnie okłamujecie, ciągle mnie
Nie spawnuj to po co?
Galaxy
okłamujecie. Ciągle mnie okłamujecie.
Galaxy Strawberry elefanty. Kiedy będą?
Po co, chłopie, ty spawnujesz te OG? To się nie opłaca.
Ciągle mnie okłamujecie.
Bo dużo się na nich zarabia.
No i co z tego, ale chłopie, to już lepiej otworzyć takie bloki.
Ciągle mnie okłamujecie. Ciągle.
Przepraszam, jak my ci okłamujemy?
No okłamujecie, że jest subujcie kanał Radka, to wy ciągle okłamujecie mnie.
No nie, u mnie tak pisało.
No jak niby miał wiedzieć, że kanał nie został usunięty, bo został usunięty. Kradną mi pod hotspot, ale dobra.
No widzę, to ten gościu, który stał przed moją bazą.
Jezu.
Nie ukradniecie. Karol, to ty je spawnowałeś?
Co?
Te.
To już przysięgam, że nie ja.
Ej, gdzie się spawnuje? Spawnuj brainrot. O, spawn brainrot. Name.
Wow, w końcu się nauczył.
Śmiesznie by było, gdyby to były Galaxy Elefanty.
No ale chłopie, tych ci się nie opłaca.
Te małe. Ale fajnie wyglądają.
Te czy OG Strawberry Elephant?
OG Strawberry Elephant.
No nie no chłopie, ale ty się nie opłacasz. Ale ich spawnować.
No dobra, no to spawnuję Lucky Bloki.
Ja spawnuję teraz Lucky Bloki.
No to ja będę spawnował też.
Ej, chyba że zmienimy ogólnie podróbkę na taką moją fajną.
No gdzie są moje 6-7 Galaxy?
Dobra, wyjdźmy z tego i dołączmy na inny po prostu, bo tutaj nie dołączajcie na to samą grę, zaraz dołączycie do mnie.
Dobra, widzowie, zmieniamy akurat grę. Dobra.
Czekaj. Czy to jest to? Tak.
Ale wy ciągle okłamujecie.
Dobra, i teraz dołącz.
Ciągle mnie okłamujecie.
Ale czemu ty ciągle o tym gadasz? U mnie tak po prostu pisało, nie może pisać?
A
Ja ci...
zrobiłeś tego screena?
Zrobiłem screena, tylko że tak, że nie było widać tego napisu. Tam dosłownie tak napisu nie było.
Ej, dołączcie do mnie. To będzie moja ulubiona gra.
Chłopie, ja mam lepszą. Ja mam, chłopie, 5, 1, 5, 1, 5 biliona.
Idzie Emi! Gram w moją ulubioną grę. Kupuję Kaman.
No zobaczę.
Kupiłem Emi.
Wreszcie. Tymek, gramy w coś innego?
No.
Czekaj. Bo ja tu coś muszę zrobić, prywatny serwer nam zrobię na takiej mojej podróbce, gdzie ten takie fajne wychodzą.
Diamont!
Bo... Czekaj. Dołącz na mój serwer. Dołącz zaraz do mnie.
Dobra.
Czekaj.
Dołączam. Czekaj zaraz.
No bo ja się jeszcze loguję.
O matko jedyna. Ale ukraść jeża jest fajne. Serio.
No chłopie, ale mnie aż tak nie interesuje po prostu Sonic.
Ej, my już gadamy godzinę.
Tak? Nie, pół godziny.
Godzinę.
Nie, u mnie
A bo ty się
U mnie jest pół godziny.
Bo ty dołączyłeś później.
rozłączyłeś.
Tymek, jesteś?
No jestem, ty dołączyłeś później.
I tak wam
No nie No nie jesteś na moim...
Czekaj, ale czekaj. A kiedy ty...
Ja teraz dopiero dołączyłem na swojego prywata.
I tak wam nie wybaczę.
Teraz jestem na prywacie swoim.
Ale ja nie mogę dołączyć do ciebie.
Jestem na was obrażony. Jestem na was obrażony.
Nie możesz?
No, bo nie mam uprawnień do dołączenia. Błąd dołączenia, nie masz uprawnień.
Obraziłem się na was.
Dodaj mnie po prostu.
No, rady...
Obraziłem się na was.
No, też nie masz obrażony, bo ja nie wiem nawet za co.
Obraziłem się na was.
Dobrze.
No sobie żartuję.
Nie, nie żartuję.
Okej.
Czekaj, czekaj.
Okej. Ja cię dodaj. Ja ci mogę ogólnie dołączyć, nie? A na publika, jak dołączymy, to mi wszystko ukradną. Mamy jakieś developini Brazylia, Speedini i Ludo.
Ja was słucham, bo wyciszyłem się, haha.
Nie wyciszyłeś się.
Teraz tak.
Jezus, co on robi?
Wyciszył się i teraz będzie nas słuchać, bo jest takim debilem.
Aha.
XD, XD.
Skonfiguruj.
On się teraz śmieje, to nie?
Czekaj. No. Czekaj.
Maka paka, maka paka. Pokazuję paka.
Dodaj osobę, dobra, dodaję cię. Czekaj, jaką ty masz nazwę?
Sraka ptaka.
Y,
G, Y, Z, Z, Z.
Y, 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 trzy razy.
G, Y, 0,
Czekaj, małej czy dużej? Czekaj, czekaj.
Sraka ptaka!
Zaczekaj chwilę. Z małej?
Sraka ptaka.
Co?
Sraka ptaka.
Tak, wszystko z małej.
XD.
Y, Y, Y.
Widzowie, ja żartowałem, ja żartowałem.
G, Y,
Robię takie jaja.
Czekaj. G, Y, spacja czy coś?
nie bez spacji, 0, 6.
0, 6.
Nara, spadam. Słuchacie Ej, słyszycie mnie?
Okej, już, to wszystko.
Słyszycie mnie?
No dobra, już chyba możesz dołączyć.
Słyszycie mnie?
Zaraz nie dołącz.
Ej, słyszysz mnie?
Dobra.
Karol, słyszysz mnie?
On dalej z nami gada, czy nie?
No, no ej!
Chyba nie.
Chyba tak, bo po prostu się wyciszył.
Ja do was mówię! Ja do was mówię!
Dobra, możesz teraz do mnie dołączyć?
No dobra, tylko musimy się wyświetlić.
O, Strawberry Elephant mi się zrespił.
Do was mówię, ludzie! Ja do was mówiłem i...
Dołącz.
Okej.
Ja do was ciągle mówię, ludzie, a wy nie umiecie uwierzyć.
Nie mam uprawnień. Czekaj, dzwoneczek.
Kurde.
Do projektu ukraść broń.
Arno SCB kurwa. No ja wiem.
No nie mogę do ciebie dołączyć.
Zakłócenia.
Strawberry Elephant, Strawberry Elephant, nie? Nie, 4B, 4B, jest?
Zakłócenia.
Nie. Kurwa mać.
Dobra,
Ej, nie mam uprawnień do tego!
Ty dalej nie możesz do mnie dołączyć? Nie możesz do mnie dołączyć, czy nie?
No nie mogę.
Ja też nie mogę. Też nie mogę dołączyć.
Czekaj, no dobrze, no, ciszej.
Sam sklej.
Zaraz z was dodam.
Sklej cipę.
To ty ciągle gadasz, więc.
Ja gram na moim prywatnym serwerze w Steal a Brainrot.
Prawdziwym?
No.
To czekaj, zaraz cię dodam.
Widzowie, i słuchajcie, jak chcecie mnie dodać, to wpiszcie hejterka albo fajerwerki 24. Lepiej wpiszcie fajerwerki 24, to wiecie.
Generuj. Ej, ja dam link.
Link, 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 link. Link, link.
Ej! Chłopacy!
Na WhatsAppie daj link.
Ej, chłopacy!
To czekaj.
Jest toxic update!
Mogę do ciebie?
Nie toxic. Ej, radioactive jest?
No, radioactive update. Jakiś event radioactive.
No to jest chłopie zwykły radioactive. To co godzinę jest.
Naprawdę?
No właśnie.
No. Dobra, konfiguruję.
A tutaj nie ma żadnych radioaktywnych brainrotów.
No kur... Muszę skonfigurować. I spróbuję was jeszcze raz dodać.
Ej.
Osoby.
Dobra.
Tymek. No kur...
A czekaj, będzie chyba dałem ogólnie z dużej litery.
A to z małej się daje.
No dobrze, no to się nie drzyj.
Nie drze się. Wcale się nie drze.
Drzesz się.
Wyciszył się.
Mhm.
Karol? Wyciszył się.
Tak, mam dozwolenie znajomi. Czekaj, wyłączam dużą literę.
Co się stało z Karolem?
Nic.
Serio? On nie gada.
Dlaczego to się ciągle wycisza?
Nie wiem. A, co tam u ciebie?
Jakim?
Jesteście? Halo? Karol? Tymek?
Się wyciszyłem. No jestem.
Wyciszyłeś się?
No chyba tak, przed chwilą mi się zdaje.
A.
Tymek, dołącz do mnie.
Tymek! Tymek! Jesteś? Ja gram se.
Ja nie wiem, czy on jest.
O, jestem na evencie.
A raczej gram sobie, widzowie.
O dobra, jest Tymek ze mną.
A gdzie on, no?
No on gra ze mną, ja ciebie nie dodałem.
To dodasz mnie? Ej.
Czekaj, bo miał... Ty miał lawo.
Miał lawa?
Piszę do Tymka, lewo miał mi się zrespił. A nie, ty też możesz. No kurwa, nie rozumiem. A dobra, bo ja was wszystkich dodałem. Dobra, Maciu.
Do zobaczenia, widzowie.